Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku z telefonem w ręku będę odpowiadać na Wasze pytania, bo to jest Q and A. Zapraszam. Dawno nie było Q and A, ostatni był na żywo, taki tematyczny o zestawach ewakuacyjnych. Dziś będzie taki luźniejszy o różnych innych rzeczach. Dosyć długo zbierałem pytania do tego Q and A, więc niektóre z nich są dosyć mocno zaległe. Lećmy, pyta Sławek dwadzieścia pięć. Jeśli ktoś chce zatruć nasze źródło wody, to nie wprowadzi trucizny do wody tak, byśmy byli w stanie rozpoznać fakt, iż woda jest zatruta. Jak więc rozpoznać zatrutą wodę? Nie ma prostej odpowiedzi na tak postawione pytanie, dlatego że nie ma prostej i taniej metody na sprawdzenie, że woda jest zatruta. W sensie, no, najprostszą, najtańszą jest nakarmienie nią, na-, napojenie nią kogoś i jak umrze, znaczy, że jest zatruta. Jak się pochoruje, znaczy, że jest, y, zanieczyszczona. Więc każdą wodę, co do której mamy jakiekolwiek wątpliwości, należy traktować jako skażoną, zanieczyszczoną i tę wodę trzeba dopiero uzdatnić. Każdą. Każdą. Wiktor K. Czy ludzie z twojego otoczenia, na przykład współpracownicy, wiedzą, że jesteś prepersem? E, niektórzy wiedzą. Wśród nich jest na przykład Wiktor K. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. Pozdrawiam, który ogląda wszystkie moje filmy. Mm, jest kilka osób z mojego takiego zawodowego otoczenia, które oglądają moje materiały. Pozdrawiam ich w tym momencie, w, w tym miejscu wszystkich. Mm, a część nie. Część wie, część nie. Pytanie zadane na Instagramie. Czy myślisz, że miejsce ewakuacji oddalone o sto kilometrów od Warszawy jest wystarczająco daleko? Myślę, że sto kilometrów na takie miejsce ewakuacji, które sobie przygotowujemy na sytuacje awaryjne, to jest nawet troszkę zbyt daleko. No, niech będzie sto kilometrów. Ja bym tak sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów optował. sto kilometrów to dla mnie personalnie jest, jest taki limit odległości. Dlaczego? Bo mm, oczywiście im dalej uciekniemy od miejsca, w którym coś złego się dzieje, tym będziemy bezpieczniejsi. To jest naturalne. To dotyczy to skażenia chemicznego, użycia broni biologicznej, czy tam, e, atomowej, e, epidemii, czy jakichś tam zamieszek. No, w przypadku zamieszek to wystarczy, że wyjedziemy trzy przecznice dalej, będziemy bezpieczni, nie trzeba uciekać od razu sto kilometrów. Ale przygotowując sobie cel ewakuacji właśnie na taką sytuację, że musimy mie-, miasto opuścić, mm, musimy zderzyć z jednej strony możliwość bywania tam regularnie, żeby nam nikt tego nie rozkradł, żebyśmy mogli tam sobie pewne rzeczy zbudować, o nie zadbać, domek na przykład, żebyśmy tam mogli wy-, regularnie wymieniać wyposażenie. Po prostu trzeba tam regularnie bywać. Mm, a po drugie, dobrze jest, żebyśmy mieli tam kilka różnych metod dotarcia do tego celu ewakuacji. Oczywiście samochód. E, oczywiście również komunikacja publiczna, żebyśmy na przykład mogli na kilka miesięcy się tam wynieść, kiedy stracimy pracę, wynieść, mieszkać tam, I dojeżdżać sobie do Warszawy w poszukiwaniu pracy, w poszukiwaniu pracy, ale nie samochodem, żeby nas te dojazdy nie zabiły. Pociągiem na przykład powinno być taniej, więc samochód, komunikacja publiczna, rower, czyli jeśli tam możemy dotrzeć rowerem, no to kilkadziesiąt kilometrów, tak? osiemdziesiąt, sto, no jeśli ktoś na przykład planuje jechać dwa dni z rodziną, to myślę, że sto kilometrów w ciągu dwóch, trzech dni pokona. I wreszcie piechotą, no w trzy, cztery, pięć dni dotrzemy te sto kilometrów z rodziną piechotą do celu ewakuacji. Więc trzeba znaleźć jakiś taki, taki, taki punkt równowagi między odległością, która zwiększając się zwiększa nam bezpieczeństwo, ale z drugiej strony też zwiększając się utrudnia nam później dotarcie do tego celu ewakuacji. No to musimy sobie to jakoś tak zbilansować. Kermitowski. Panie Krzysiu, czy warto kupować drogie noże, narzędzia survivalowe, których jakość potwierdza renoma firmy, mając pewność, że nie zawiedzie cię takie narzędzie? Czy lepiej tańsze, w miarę solidne? To samo tyczy krzesiwa, piły, kuchenki na paliwo stałe i tak dalej. Generalnie uważam, że lepsze są sprzęty droższe i dobrej jakości niż tańsze i gorszej jakości. To jest oczywiste. Jeśli jakiemuś sprzętowi mam powierzyć swoje życie, bezpieczeństwo, przetrwanie, to chcę, żeby on mnie nie zawiódł, czyli żeby jego jakość była możliwie jak najwyższa. Bardzo często, ale nie zawsze, jakość idzie w parze z ceną. Wyższa cena równa się wyższa jakość, a niższa cena równa się gówniana jakość. Nie zawsze. Nie zmienia to faktu, że lepiej jest mieć tani nóż, niż nie mieć noża drogiego. Co mam przez to na myśli? Ja to powtarzam wiele razy, ale być może nie jest to jasne, o co mi chodzi. Kiedy kupuję sobie pierwszy sprzęt, choćby właśnie ten nóż, który się wielu ludziom wydaje w sytuacji awaryjnej najważniejszy, oczywiście tak nie jest, tu jest materiał na ten temat, to jeśli nie stać jest mnie na nóż drogi, powinienem kupić nóż tańszy, a nie czekać, aż uzbieram na ten drogi i nie mieć w tym czasie żadnego. Przy czym nóż niekoniecznie jest dobrym przykładem, bo przecież mamy noże kuchenne, które się do wielu zastosowań takich stricte survivalowych również nadają. No może nie będę takim nożem do cięcia wędliny czy mięsa na przykład batonował drewnem, to jest oczywiste, ale wiecie, co mam na myśli, tak? Zaostrzyć patyk to mogę równie dobrze nożem do obierania kartofli. <laughs> Zawsze przy takich dyskusjach wspominam o moich scyzorykach Victorinoxa. Ja miałem kilka scyzoryków Victorinoxa, a kilka nie dlatego, że mi się niszczyły czy psuły, tylko dlatego, że mi się gubiły. No i gdybym gubił scyzoryk za czterdzieści złotych, a nie za dziewięćdziesiąt, to łatwiej byłoby mi go odkupić. Tym bardziej, że bądźmy szczerzy, jak się coś używa regularnie, jak się coś używa po raz pierwszy, to jest duża szansa, że to zepsujemy, używając to nieumiejętnie. Ja na przykład scyzorykiem Victorinoxa próbowałem przeciąć kiedyś igłę do szycia, hartowaną igłę do szycia. Igły nie przeciąłem, a nożyczki i końcówkę do przecinania drutu w scyzoryku stępiłem. Dlaczego? Bo byłem, no, niemądry, ale nie wiedziałem, że to tak się zrobi. Wykonując narzędziem pracy, do których nie jest ono przystosowane, możemy to narzędzie zniszczyć. I lepiej jest zniszczyć, ucząc się tanie, niż drogie narzędzie. Podsumowując i skracając, na pierwsze narzędzie zazwyczaj lepiej jest kupić tanie, a na kolejne już te droższe, wyższej jakości. To oczywiście nie zawsze tak będzie. W przypadku noży są noże dobre i tanie, czytaj Mora, ale na przykład gdybym miał kupić agregat prądotwórczy za tysiąc złotych, prawdopodobnie nie kupowałbym taniego agregatu za małe kilkaset, tylko za te same małe kilkaset kupiłbym przetwornicę dwanaście na dwieście trzydzieści, żeby móc samochód z samochodowym akumulatorem wykorzystać jako taki awaryjny agregat prądotwórczy. To nie do końca będzie to samo, ale zaspokoimy tę samą potrzebę niższym kosztem, a jednocześnie kupując coś dobrej jakości. No taka dobra przetwornica z pełnym sinusem będzie lepsza dla naszej domowej elektroniki niż gówniany agregat bez sinusa. Z sinusoidą modyfikowaną, czyli z prostokątem. Przesuwam się sukcesywnie, żeby cały czas mieć twarz w słońcu, żeby było mnie widać. Pyta Sebastian Pasowski. Panie Krzysztofie, czy jest jakaś woda w sklepie butelkowana, która nie ma terminu ważności? Jaki produkt ma najdłuższy termin ważności? Nie ma takiej wody według mojej wiedzy, a to wynika z tego, że każdy produkt spożywczy musi mieć jakąś, jakiś termin przydatności zadeklarowany przez producenta. To, czy on odpowiada rzeczywistości, czy nie, to jest inna kwestia, ale producent musi ten okres przydatności do spożycia zadeklarować i zagwarantować, że jak kupię żywność odpowiednio przechowywaną w tym terminie przydatności, to ona się będzie nadawała do zjedzenia. W przypadku wody, no woda się nie psuje. Woda jako związek chemiczny się nie psuje, ona się nie rozkłada na nic. My pijemy tę samą wodę, którą piły i wysikiwały dinozaury setki milionów lat temu. A że ona po drodze była parą, chmurą, wodą, lodem, chmurą, sikami innego zwierzęcia i znowu wodą, lodem, to nie ma znaczenia, tak? To jest ta sama, chemicznie ta sama woda. W przypadku butelkowanej wody większym problemem jest nie sama woda, tylko plastik, który jest w butelce. Butelki P E T niestety uwalniają niewielkie ilości różnego rodzaju związków chemicznych do wody, która w tej butelce się znajduje. I mam wrażenie, że ten termin przydatności w większym stopniu odnosi się do tej interakcji między wodą a butelką niż do samej wody. I tu niestety nie ma dobrej metody, żeby zrobić zapas dużych ilości wody butelkowanej właśnie w butelkach P E T, bo ona no niestety prędzej czy później właśnie będzie trzeba ją, będzie się nadawała do wymiany. Dlatego do większych ilości wody na zapas polecam zbiorniki z innych plastików, na przykład H D P E, i w takich zbiornikach sto litrów wody można spokojnie w domu czy w piwnicy gdzieś tam trzymać. Weronika i tyle na ten temat. Na ten temat. Czemu nie produkujesz więcej filmów? Może o gadżetach typu True Utility? Właśnie dotarł do mnie otwieracz do piwa z AliExpress za dwa pięćdziesiąt, co w porównaniu do ceny oryginału jest hmm, po prostu nie mam czasu. No zobaczcie, jest weekend. Normalnie ludzie w weekend sobie wypoczywają, chodzą sobie na grzyby, a ja co, przyjechałem sobie rowerem na pole i nagrywam dla was film. Po prostu więcej niż jeden film tygodniowo nie jestem w stanie produkować. I tyle. Bo nagranie filmu to jest... Nawet jak sobie tak wyjadę gdzieś na weekend jak teraz i muszę tylko przyjechać rowerem kilkanaście kilometrów od miejsca, w którym byłem, czy tam kilka, tak? Rozstawić sobie sprzęt i nagrać. Nagranie zajmuje mi z dojazdem lekko licząc dwie godziny. Do tego potem jeszcze ze dwie trzy godziny obróbki, montażu, przygotowania do wgrania na, na YouTube. I to generalnie jest tak, no mniej więcej liczę niecały jeden ośmiogodzinny dzień pracy, żeby wyprodukować dla Was jeden materiał. Czyli ja pracuję w tygodniu sześć dni.
Pięć normalnie i jeden dzień dla Was. Po prostu nie jestem w stanie tego więcej robić. Inna rzecz, że zawsze gdzieś jak jadę z bliskimi, to oni się ze mnie śmieją, że co chwila się zatrzymuję i coś nagrywam, nie? Jak sobie jakieś gadżety nowe kupuję, czy do testów, no to też gdzieś jadę i je testuję, to też zawsze coś nagrywam, robię zdjęcia. No niestety tak to wygląda w przypadku twórców internetowych, że no nie ma za bardzo wolnego. Ponieważ na blogu i na kanale jest nas dwóch z Arturem, no to trudno jest się nam we dwóch utrzymać z kanału, który ma czterdzieści kilka tysięcy subskrybentów. Gdyby was było pół miliona, to może wtedy ewentualnie byłoby to możliwe, a tak to na razie nie jest. Gadon trzy pięć siedem. Ogólnie odnośnie, odnośnie ewakuacji, co uważasz o posiadaniu zabytkowego, by nie płacić normalnie O C, samochodu z gaźnikiem i na jego bazie ustawić sobie samochód ewakuacyjny? Taki samochód nawet w przypadku wybuchu bomby atomowej, E M P oraz burzy słonecznej nadal jest sprawny, a w takiej sytuacji raczej nikt nie będzie wstawiał mandatów za brak O C. E, w takiej sytuacji nikt nie będzie stawiał mandatów, ale w-, z tego co wiem, to do tej sytuacji, do tego momentu zapłacisz za ten brak O C, w sensie musisz mieć to O C. Nie można mieć chyba legalnie nadającego się do jazdy samochodu i nie mieć na niego O C. Mogę się mylić, w razie czego piszcie proszę w komentarzach, ale moja wiedza jest taka, że jak mam samochód, to muszę płacić za niego O C. I tyle. Ale to jest drobiazg. Ja bym do tego pytania podszedł inaczej. Czy jest sens kupować coś, co będzie mi służyć tylko w razie ewakuacji? Tylko w trudnych czasach? Odpowiedź brzmi raczej nie. Raczej wolałbym jakiś samochód, nie wiem, niech sobie będzie gaźnikowa terenówka, którą będę raz na miesiąc zabierać sobie gdzieś w błoto, żeby się w nim, w niej wytaplać, bo lubię sobie jeździć, em, offroadowo i wtedy sobie kupuję właśnie taką starszą technicznie terenówkę, albo jeżdżę sobie na zloty, albo raz w roku na wakacje sobie gdzieś tam jadę do Rumunii, Albanii czy na Ukrainę, żeby po-, poglądać piękne widoki i pojeździć w błocie. Wtedy jest cel taki codzienny, korzyść codzienna z posiadania tej terenówki, a w sytuacji awaryjnej to rzeczywiście użyję jej jako pojazdu ewakuacyjnego. Natomiast tylko do ewakuacji bym pojazdu nie kupował. Można pomyśleć inaczej. Zamiast kupować ten samochód, starać się zabezpieczyć swój przed, e, właśnie impulsem elektromagnetycznym. Być może fakt, że będzie przez większość dnia stał w garażu, w jakiś sposób go przed tym impulsem zabezpieczy. Można sobie kupić kilka części zamiennych, takich, które są najbardziej narażone na zniszczenie od tego impulsu i trzymać je sobie gdzieś w ekranowanym, nie wiem, w ekranowanej skrzynce, żeby ten impuls elektromagnetyczny tych zapasowych części nie zniszczył. Będzie impuls, wymienię, pojadę. Można też myśleć o rowerze jako o pojeździe ewakuacyjnym. Młody emisariusz introwertyków zapytał, kiedy domowy Karaluch Challenge trzy? I w sumie nie wiem, bo myślałem troszkę, żeby w tym roku jesienią, e, go zorganizować, ale chyba się nie wyrobię z terminami, więc, e, wychodzi na to, że jakoś w przyszłym roku najwcześniej.
Ale nie wiem. Szczerze mówiąc, nie mam specjalnie ochoty znowu się upadlać i robić kilkudziesięciu kilometrów z plecakiem. Tu mi chyba będzie trochę za ciepło, ale przynajmniej będę jasno, ładnie doświetlony. Pyta inżynier. Załóżmy taką sytuację. Wynajmuję dom na przedmieściach, oficjalna umowa najmu. Właściciel odwiedza mnie co jakiś czas i wie, że mam nagromadzone zapasy. Przychodzą trudne czasy, właściciel jak większość ludzi nie jest przygotowany, przyjeżdża i każe mi się wynosić. Sam mieszkał w mieście w bloku. Tylko że w przeciwieństwie do mnie nie ma kilku sztuk czarnoprochowej broni, więc ostatecznie musi ustąpić. Pytanie teraz, czy kiedy już te trudne czasy się skończą, będę miał problemy natury prawnej? Yy, a na jakiej podstawie te problemy miałyby się pojawić? To znaczy, jako właściciel mieszkania czy domu, on oczywiście ma prawo cię wyrzucić, ale w umowie najmu jest opisane, w jaki sposób ma prawo cię wyrzucić, tak? Najczęściej umowę rozwiązuje się z miesięcznym okresem wypowiedzenia, więc jeśli ktoś chciałby postąpić zgodnie z przepisami, to w sytuacji awaryjnej musiałby przyjechać do ciebie i napisać ci, że masz się stąd wynosić za miesiąc. Poza tym właściciel domu nie ma żadnego mechanizmu pozwalającego mu wyrzucić ciebie i zmusić ciebie do pozostawienia twoich zapasów. Moim zdaniem nie powinieneś się obawiać jakichś problemów prawnych związanych z tym, że próbowałeś się bronić przed kradzieżą. Pomijając oczywiście inne kwestie dotyczące tego, jak w Polsce jest bronić się przed złodziejem, ale zostawmy to. O polityce mi się nie chce gadać. Anonim. Czy polecasz plan początkującego preppersa uniwersal survival kropka p l? Tak. Może nie jest idealny z mojego punktu widzenia, ale jest całkiem niezły i myślę, że warto go przeczytać. Przynajmniej przeczytać. Pomyśleć, jak te opisane tam rozwiązania będą pasować do naszych potrzeb i możliwości. Zawsze mówię, nawet jak kupicie naszą książkę, to nie chodzi o to, żebyście bezmyślnie zrobili wszystko to, co jest opisane, czy to, co mówię na filmach, tylko żebyście to sobie przyłożyli do swojej sytuacji i odpowiednio ewentualnie zmodyfikowali. Zawsze. Samotny Wilk zadał cztery bardzo takie techniczne, szczegółowe pytania. Dzień dobry, panie Krzysztofie, mam cztery pytania. Jeden. Czy na trudne czasy bardziej się przyda plecak czy torba? Trudno powiedzieć. Ja przez długi czas byłem zwolennikiem noszenia w E D C plecaka, bo się w plecakiem, bo się mi z plecakiem po prostu chodzi wygodniej. Mogę wygodnie przenosić większy ciężar. Pytanie, czy potrzebuję dużego ciężaru do E D C? Raczej nie. Poza tym plecak jest dla mnie upierdliwy w komunikacji publicznej, którą jeżdżę na co dzień, w związku z czym przerzuciłem się na torbę i w tej chwili chodzę na co dzień z torbą. Zestaw ewakuacyjny raczej składałbym do plecaka, ale jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy mają dokładnie odwrotne podejście, to znaczy zestaw E D C duży mają w plecaku, a zestaw ewakuacyjny, czy raczej taki dodatek do zestawu E D C zamieniający całość w zestaw ewakuacyjny, mają w formie torby. Plecak E D C na plecy, torba ewakuacyjna przez klatkę i mamy komplet. Dwa. Lepiej zdobywać wiedzę, czy raczej ćwiczyć biegi, sporty siłowe i tak dalej. Lepiej jest robić jedno i drugie. Lepiej jest robić wszystko. Lepiej jest gromadzić wszystko, uczyć się wszystkiego, ćwiczyć wszystko. Zarówno ćwiczyć się fizycznie, jak i na przykład ćwiczyć spawanie, budowanie różnych rzeczy, naprawienie samochodu. Najlepiej jest robić wszystko.
Ale się nie da. Więc nie ma dobrej odpowiedzi na tak postawione pytanie. Nie ma. Jeśli czujesz, że masz w zakresie tężyzny fizycznej braki, to możesz w ten aspekt swoich przygotowań włożyć więcej wysiłku w tej chwili. Jeśli czujesz, że masz problemy z brakiem wiedzy czy umiejętności, możesz dbać o tę wiedzę i umiejętności. To jest oczywiste. Kiedy ja zorientowałem się parę lat temu, że nie dam rady się pieszo ewakuować z miasta, a czułem, że jest mi to potrzebne, to zadbałem o to, żeby zdobyć tej wytrzymałości, która pozwoli mi się w razie czego z miasta właśnie piechotą ewakuować. Zajęło mi to rok, ale się udało. Jeśli chodzi o wiedzę i umiejętności, to powiem Wam, że można troszkę pójść na skróty, mianowicie, uwaga, trudne słowo, kupić i przeczytać książkę, albo tylko ją kupić i trzymać ją na sytuację awaryjną. Oczywiście to się nie w każdym przypadku sprawdzi, ale lepiej jest mieć książkę, niż jej nie mieć. Oczywiste, prawda? Trudno jest mi sobie wyobrazić, żebym w sytuacji awaryjnej, jak gdzieś ucieknę z miasta, uczył się w oparciu o książkę rozpalać ogień z użyciem patyków. Jeśli to jest umiejętność, która czuję, że jest mi potrzebna do przetrwania, no to taką umiejętność e, niełatwą do uzyskania trzeba ćwiczyć dziś. Ale jeśli na przykład nie mam możliwości nauczyć się dobrze rozpoznawać rośliny jadalne, bo no to jest też umiejętność, która wymaga czasu i ćwiczeń, no to zamiast tego, żeby już nie być zupełnie pozbawionym tej możliwości, kupiłbym dobry podręcznik do rozpoznawania roślin. Baterio, ty mnie się jeszcze nie rozładowuj. Tu mam jeszcze dwa pytania. Jaki sklep z odzieżą do lasu pan poleca? Generalnie nie polecam żadnego konkretnego sklepu z odzieżą do lasu, głównie dlatego, że ja nie kupuję tego typu rzeczy w zasadzie, tak? Nie mam czegoś takiego jak yy, odzież do lasu. Znaczy, te spodnie, które mam na sobie w tej chwili, to jest odzież do lasu czy do turystyki. To są spodnie Helikona, które dostaliśmy w ramach takiej szerszej współpracy do pokazywania wam na kanale. Zresztą koszula też jest Helikona. Ale Helikon to nie jest sklep z ciuchami, tylko to jest marka producenta ciuchów. Lepszy nożyk składany, czy raczej taki z głownią stałą? To zależy. Do noszenia na co dzień lepszy jest nożyk składany i ja przy sobie na co dzień noszę nożyk składany. Natomiast do sytuacji awaryjnych, nie wiem, do batonowania drewna, lepszy będzie nożyk z głownią stałą. Więc w moim zestawie ewakuacyjnym jest mora z głownią stałą. Michael Johnson pyta: witam Krzysiek, czy warto w dzisiejszych czasach mieć auto terenowe w czasie ucieczki czy ewakuacji, skoro mamy tak rozbudowaną infrastrukturę? Quad czy cross odpadają, mając swoją czteroosobową rodzinę. Nie do końca quad odpada, bo na dwóch quadach można czteroosobową rodzinę przewieźć. Obie dorosłe osoby są w stanie prowadzić quada, ale to też e, troszkę uzależnia nas od tego, żeby obydwie osoby były w stanie prowadzić. Na przykład obydwie osoby muszą być trzeźwe. W polskich rodzinach to nie jest wcale takie trywialne, żeby obydwie dorosłe osoby były zawsze jednocześnie trzeźwe.
Ba, w wielu polskich rodzinach to często jest tak, że obydwie dorosłe osoby są nietrzeźwe jednocześnie. Zostawmy to. Tak, z całą pewnością patrząc na naszą infrastrukturę, będziemy brać pod uwagę jako podstawowy środek ewakuacji właśnie samochód. I to jest spoko. Ale dobrze, żebyśmy nie byli tylko od tego samochodu uzależnieni. I tyle. W ogóle o zagadnieniu wyboru środka ewakuacji czy przygotowania samochodu do ewakuacji można nagrać co najmniej dwa filmy. Jeśli chcecie je zobaczyć, piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Chcę zobaczyć te dwa filmy. Będę wiedział, że obejrzeliście ten materiał do tego momentu. A to jest dla mnie zawsze bardzo ważne. Dzięki. I ostatnie pytanie pyta Misiogator. Mam takie pytanie. Co z ludźmi, którzy z różnych powodów nie są w stanie osiągnąć możliwości normalnego człowieka? Drobne upośledzenie fizyczne, wrodzone lub nabyte, lub do normalnego funkcjonowania potrzebują medykamentów bądź okazjonalnego wspomagania się sprzętem medycznym. Jakie porady dla nich? Jak mają się przygotować na trudniejsze czasy? Dokładnie tak samo jak normalni ludzie. Znaczy źle to zabrzmiało. Dokładnie tak samo jak wszyscy inni ludzie, tylko bardziej. Osoby, które mają trudności z poruszaniem się i muszą jeździć na wózku albo samochodem, są oczywiście w gorszej sytuacji niż ja, który mogę sobie jechać do celu ewakuacji rowerem, czy pójść do niego piechotą. Ja, który nie muszę łykać insuliny, jestem w lepszej sytuacji niż ktoś, kto ma cukrzycę i tę insulinę musi codziennie przyjmować. To jest oczywiste. I tutaj nie ma dobrej rady, jak się takie osoby muszą przygotowywać. Myślę, że to jest dokładnie ten sam temat, przed którym stoją na przykład osoby z dziećmi. Dzieci też mają specyficzne potrzeby żywieniowe, tak samo staruszkowie. Jak mamy staruszka pod kroplówką albo pod respiratorem w domu, to siłą rzeczy będziemy w mniejszym stopniu rozpatrywać ewakuację z tego domu, a bardziej będziemy starać się go zabezpieczyć, na przykład, żeby w razie braku prądu ten respirator działał możliwie długo. I tyle. Tu nie ma innych dobrych sugestii, po prostu trzeba się przygotowywać bardziej, bardziej wnikliwie. Pewne rzeczy lepiej przetestować. To było ostatnie pytanie, więc z mojej strony na dziś to tyle. Na koniec tradycyjnie chciałbym Was gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, tych dwóch na przykład, i do zasubskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!